Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Li, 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 pam, pam, pam. O! Niebezpieczeństwo! Kryć się! A kim wy jesteście? A jakimi dziećmi? Zwykłymi? No ty jakoś niezwykle wyglądasz. Znaczy chciałem powiedzieć ładnie. Masz ładne kitki. I ładne oczka. I nosy. A czy jesteście dobrymi dziećmi? Nie powyrywacie mi nóżek? A nie powyrywacie mi rączek? A nie wydłubiecie mi oczek? Jesteście dobrymi dziećmi? Nie zrobicie mi krzywdy? Mogę wyjść. To wychodzę. Bo ja słyszałem, że są takie dzieci, które łapią muszki i wyrywają im nóżki. Ale wy tego nie robicie, prawda?
Nie.
Skoro jesteście dobrymi dziećmi, to pewnie, że nie. Przecież to musi bardzo boleć. A poza tym, czy można kogoś krzywdzić?
Nie.
Nawet najmniejszej muszki nie powinniśmy skrzywdzić. A, jesteście dziećmi, a ja jestem skrzat. O, tak, tak. Słyszę, co pani myśli. Tak, słyszę. Myśli pani, skrzaty to są takie malutkie, maluteńkie. Skrzat się może schować tam, gdzie myszka. Albo przycupnąć pod miotłą. Cicho, nikt nie słyszy. Bardzo dobrze pani myśli. Ja też byłem taki malutki skrzat. Ale wróżki mnie urosły. Opowiem wam wszystkim dokładnie, jak to było. Jestem skrzat. Sobie raz.
Całkiem spory ze mnie skrzat. Kiedyś byłem bardzo mały, ale dobre wróżki chciały, bym posprzątał cały świat, bym posprzątał cały świat, bym posprzątał cały świat, bym posprzątał cały świat. Nie da rady, rzekłem na to, bardzo trudno małym skrzatom sprzątać cały świat, sprzątać cały świat, sprzątać cały świat, sprzątać cały świat. A więc nadszedł czas, rzekły wróżki, abyś podrósł, skrzacie mały, i posprzątał las nasz cały. Obowiązków czas, obowiązków czas. I chciał, nie chciał, każdą wiosną, kiedy świeże trawki rosną, sprzątam cały świat, sprzątam cały las, sprzątam cały las. Obowiązków czas. Taki tyci byłem, ale wróżki mnie urosły, żebym mógł spełniać swoje obowiązki. <laughs> I nazwały mnie ogrodnikiem Grzegorzem. Dlaczego ogrodnikiem? Zapytałem. Nie chcę być ogrodnikiem. Jak to dlaczego? Przecież las nasz piękny to nasz ogród, w którym my żyjemy. Tu mieszkamy. Musisz zająć się. A dlaczego Grzegorzem? Dlaczego? A wy wiecie dlaczego Grzegorzem? Czy jest tu może jakiś Grzesiu?
Nie.
Ani duży, ani mały?
Nie.
Ani mały, ani duży. A, no szkoda. Chętnie poznałbym swojego imiennika, bo tydzień wcześniej mieliśmy imieniny, bo Grzegorz to takie jeszcze nie wiosenne, ale prawie wiosenne imię, tak? Przecież zawsze powiadało się, na świętego Grzegorza idą rzeki do morza. To znaczy, że lód puszczał i już wtedy rzeki spokojnie mogły wody rzeki płynąć do morza. Już nic im nie przeszkadzało. A ja odważny jestem. Moim jednym gestem wyrzucam stąd zimę. Moja groźna mina powoduje, że lody, mrozy miną. O, chciałem, żeby się trochę zrymowało, ale tak mi trochę nie wyszło, bo jestem ogrodnikiem, nie poetą. A poza tym mam teraz strasznie dużo obowiązków.
Mówiłem wam, że byłem kiedyś malutki. Wy też wiecie, jak to było. Kiedyś byliście o tacy, tacy, tacy maleńcy. Nosili was w beciku, mówili do was. Cieszyli się, kiedy zjadaliście, kiedy uśmiechaliście się, kiedy machaliście rączkami, nóżkami. A teraz duzi jesteście, macie tyle obowiązków, prawda? Prawda? No ja też mam strasznie dużo obowiązków. Tyle pracy jest w ogrodzie. Co dzień, co dzień tyle pracy jest w ogrodzie. Trzeba zgrabić stare liście, no i skopać grządki wszystkie i posiać. Sam tego nie robię, oczywiście. Przyroda mi pomaga. Pada deszczyk, a ja patrzę, jak wszystko rośnie. Ale wcześniej muszę posprzątać cały nasz ogród. Calutki, bo kiedy topnieją śniegi, okazuje się, że w naszym lesie wcale nie jest tak ładnie. Przeciwnie. Nagle spod śniegu pokazują się różne śmieci. A z powodu tego, że topnieją śniegi, dużo deszczu pada, to jest duża wilgoć i w naszym lesie niezbyt ładnie pachnie. A prawdę mówiąc to
Po prostu śmierdzi.
dzisiaj od rana chodzę, mimo że wolna sobota, i sprzątam, bo inaczej bym nie zdążył. Tyle śmieci w lesie. O, to już piąty worek śmieci. Śmieci na plecy.
Za nos się trzymam, żeby tak nie śmierdziało i zbieram, zbieram, zbieram.
Zbieram wszystkie te śmieci. A co można znaleźć? Łatwiej byłoby powiedzieć, czego znaleźć nie można. Tyle dziwnych, niepotrzebnych rzeczy można znaleźć w moim ogrodzie, czyli w naszym lesie. A kto to tak śmieci, to nie wiem. Przecież to mój ogród, ale las, do którego wy przychodzicie. Pospacerować, odetchnąć świeżym powietrzem, zbierać grzyby jesienią. Więc dlaczego tak śmiecicie? Czy to wy tak śmiecicie?
Nie.
Na pewno?
Nie.
A jeżeli macie papierek po cukierkach, to czy wyrzucacie ten papierek na trawę, na chodnik albo w lesie na ściółkę?
Nie.
A opakowanie po chipsach?
Nie.
A butelkę po oranżadzie?
Nie.
Z butelką to trzeba uważać, bo kiedy świeci słońce i padają promienie słoneczne na butelkę, to butelka działa jak soczewka. Skupia te promienie i pożar. A to strasznie niebezpieczne. Spali się nasz dom, nasz, mieszkańców lasu. Więc uważajcie, moi drodzy. To wy nie rzucacie tych śmieci?
Nie.
Jeżeli nie wy, to kto rzuca te śmieci?
Śmieciarz.
Śmieciarz to sprząta. Właśnie. Raczej wróżki powinny mnie nazwać Grzegorz Śmieciarz. Grzegorz Ogrodnik. Tyle śmieci muszę zbierać. O, tu mam dowód. Zaraz wam pokażę. No to kto, jeżeli nie wy, to kto? Co?
Niegrzeczny dzieci.
Wiem kto. Wiem kto. Śmiecą brzydale. Czy wy chcecie być brzydalami?
Nie.
Na pewno nie.
Nie.
Obiecujecie, że nie będziecie nigdy śmiecić w naszym lesie?
Nie.
W moim ogrodzie. Obiecujecie, kiedy przyjdziecie na wycieczkę do lasu, to zabierzecie ze sobą pojemnik, żeby zabrać swoje, a może nie tylko, ale przynajmniej swoje śmieci.
Nie. Tak.
Kto powiedział, że nie? Czy ty jesteś brzydalem? Wyglądasz ładnie. To pokażę ci ku przestrogi, co znalazłem w moim lesie. To część tylko, moi drodzy. O! Wytłoczanka jest do jajek. Po co i na co i dlaczego? Jajecznicę?
To ja.
Ktoś tam robi? Nie wiem sam. I co dalej?
Butelka po coli.
Taka butla plastikowa.
Po coli.
Milion lat tu będzie leżeć i się jeszcze nie rozłoży. Takie straszne. I popatrzcie, co znalazłem. Jest miseczka. Płateczki. Na śniadanie! Pewnie pszczółki zostawili. Są papiery. Jakaś lina. Ta się nada, ta się przyda. Tu zostanie. O! Zabawki są gumowe. Co tu jeszcze? O, jest też garnek do kompletu. Jest koszulka. I mój rozmiar. Nie chcę jakiejś śmieci. Proszę dalej. Jakaś torba plastikowa. Znowu śmieci. Jest też stary kapeć w moim lesie. Wokoło jest kałuża, taka wielka, taka duża. Tu zaś w środku miejsca suche. I co robię? Zobaczycie, jak to trudno zbierać śmieci w lesie. Więcej zielonego, tym lepiej dla nas. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, muszę zająć się tym wszystkim. O, popatrzcie, tu wokoło jest kałuża, taka wielka, taka duża, a tu w środku miejsca suche. Biorę worek na swój plecy, no i hopsa, hopsa, o, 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 o. Małą nosa nie zamoczył w tej kałuży. Okropność! Przeskakuję, biorę śmieci i tak ciągle.
Teraz workiem, więc mi trudniej. Chodź tu, proszę, chodź kolego. Jak na imię masz, kolego? Maciej. Skacz, Macieju. Zuzanna. Rosalia, przecież mówię. Nie jest łatwo, można potknąć się. Już wystarczy. A chodź tu jeszcze, chodź tu proszę. I ostatnia to osoba, potem wracać do roboty w końcu trzeba. Jak masz na imię? Ania z kitami. Bardzo dobrze bawicie. O, dobrze bawicie. To dobrze, że zobaczyłem, bo ja w tej chwili też się muszę tego wszystkiego tak nauczyć, żeby tak ładnie skakać i zbierać wszystkie. A, jeszcze pomoc mi potrzebna. Kto pomoże teraz?
Ja.
Ktoś, kto nie był. Chodź tu, proszę. I kto nie był? Ty nie byłeś.
On jeszcze.
Ty, co tam dla przestrogi, co tam powiedziałeś, że o, skąd wiedziałeś?
Oliwier jeszcze nie.
Świetnie. Właśnie, zbierzcie wszystkie śmieci, tylko linę to zostawcie i grzechotkę, bo się przyda. A to wszystko na śmietnisko, na śmietnisko tam wyrzucę. O, wielkie brawa dla moich pomocników.